Siemaneczko. Koniec tego siedzenia w domu. Trzeba wyruszyć, coś pokopać. Doszliśmy na miejsce. Mamy tu taki fajny lasek. Jestem z ekipą Wake Block. Gdzieś już grasują. Jest też Kacper. Zobaczymy, co nam lasek pokaże. Pozdrawiamy i zapraszamy do wspólnego kopania. Jest na polu całkiem chłodno, ale nie da się już w domu siedzieć. Więc lecimy do pierwszego. I stuk. Pozdrowienia z jakiego? Ząbczastego lasu. <laughs> Tak jest. I mamy. Pierwszy oczekiwany po tylu śmieciach. Piękny PRL. 50 groszy z 84. Jest pierwsza krągłość. Więc atakujemy dalej. A tu idzie jakaś śnieżna pantera w naszą stronę. I cyk. W lasku więcej śmieci niż fajnych znajdek. Tu ktoś próbował domek. Coś niestety nie wyszło. A zostawił dla nas taką oto piękną klameczkę. <laughs> Mosiężna klama dla nas zostawiona. Może jeszcze co zostawili dla nas. Jakieś skarby. Lecimy dalej. Kacper biegał ze sprzętem. No obcieraj ostrze tego. My tu coś wydrapali. Jakaś... O, guziorek. Op. Jakiś guziczek. O. Podczyścimy go, zobaczymy, co to jest. Guziorek. Po podczyszczeniu. Łóżko ma. Nie doczyściliśmy. Ale zobaczymy. W domu się przyjrzymy. Podczyścimy. Pokażemy, co to może być. I lecimy dalej.
Piękna to nasza zima. Ale my się nie poddajemy. Znów tu mamy. Na początku myśleliśmy, że to jakaś krągłość. Taka wielka, a to guziczek. Wielki. O, tak czy co to? Coś się tu... Chyba guziczek. Tak by chciał wyglądać. O, jest łóżko, no. Sypie się troszkę, ale coś się pokazuje nam spod tego śniegu. Więc szukamy dalej. Potem ognisko, kiełba. Cóż chcieć więcej. Lecimy dalej. Siemaneczko. Ludwik z młodym gdzieś tam grasują. A tu taka pierwsza wam pokażę. Nie za tym żeśmy kopali. O! Znów guzik. Ty, Ludwik, tu ktoś tu te guziki ktoś powyrzucał, nawet plastikowe. <laughs> O, a sygnał był chyba. Oto takie coś, co to? Coś to będzie? Pewnie guziczek. O, jakiś tu jest zarysek. Podczyścimy. Zobaczymy. Jeden guziczek został. Nie trzeba było czyścić. Popatrzcie. Raczej współcześniak. Ale jakie piękny się tam zarysowuje. <laughs> Aluminiaczek. No już go środek wzięło. Więc szału nie będzie. Tu mamy dwa guziorki z jednego dołku. Pędzimy dalej. Mówiliśmy, że zimy się nie boimy. No ale tuptamy. Coraz bardziej się robi zimno. Ale nie poddajemy się. I znów tu jakiś zdobyczny chyba guziorek. Skąd tyle guzików to? Ktoś się musiał nagubić. Podczyścimy ją, zobaczymy, co to będzie.
Po odczyszczeniu troszkę, bo niestety taki nagar na nim wielki. Takie tam piękne rzeczy się chcą pokazać. O. Jest to guziorek. Tyle się udało, ucho aluminiowe. Bardzo ładne wzorki. Chciałyby się pokazać. No ale stan. Stan słabiutki. Ale lecimy dalej. Sprzęt zostawiamy. Teraz będzie urbex. Wchodzimy do gawry. Gdzie niedźwiedzia nie spotkali. Niedźwiedzia my nie spotkali. Ale zestaw podróżny żeśmy spotkali. Oj, tak się ta młodzież teraz bawi. Młodego nie będziemy wołać. Takich pamiątek z wykopek nie musi oglądać. Niestety chłopakom pozamarzały sprzęty. Dobra. Będziemy lecieć teraz. Ogrzać się przy ognisku. Jakąś kiełbaskę wciągnąć. I lecimy. Po opuszczeniu miejscówki. Cyk. Co my tu mamy? Coś tu chciało. Coś tu chciało, to chyba wygląda na plombunię. Oho, dzwony biją. Słoneczko wyszło. Plombunia też wyszła. Przetrzymy ją. Zobaczymy. Po przeczyszczeniu to wcale nie jest plomba. Chciałoby to być guzikiem ołowianym. Tak by to chciało tu przypominać, no. A to ciekawostka. Dobra. Lecimy po następne okrągłości. Pogoda nam nie straszna. Wcale nie ma tak dużo śniegu. Więc lecimy. Zerknijcie. Jakie piękne tereny. Wędkarz. Coś tam może do nas złowi. A to prawdziwa sielaneczka. <laughs> Chłopaki przygotowują. Spokojnie, spokojnie, daję tam namiar gościowi, rybki zaraz będą. Kanareczki śpią.
A my przygotujemy jakąś przekąskę. Tam też zima nie straszna. Nie wiem, czy go tam będzie widać, ale jest tam jakiś łowca. Tatuś pokaże. Drugi sort.
Drugi sort.
Tak jest. Nie ma jak popatrzeć do ognia.
Cebule już trochę dostały od losu.
<laughs> Ależ piękniut. Teraz będą tak soczyste.
O!
Ulala. Oho. Nic nie widzę.
Wody z rzeki sobie nabierzemy.
Młody, co się ci stało?
Ja sobie tu już nabrałem wody z rzeki.
Ma. No.
Znalazłem pojemnik i bardzo,
I podobno tyle tego jest tam. Moi no.
Świeża, bardzo.
Fajnie, piękniutka. Następnym razem magnes, tak?
Tak jest.
Mm. Będziemy magnesować i nabierać wody. Młody. Jak posiłek? Dobrze. Młody wciągnął dwa zestawy. Jak Reksio kiełbaskę. Znów tu. Mamy, co to mamy? Guziorka. Ostatnio, o. Teraz jest w całej okazałości. A przedtem się zasypał. Kawał. Kawał guziora. Ale jakiś zwykły. Ale jest go troszkę. Dobra. Jeszcze chwilę. Po posiłeczku potuptamy. I będziemy się zbierać. Słoneczko wyszło. Dobra, lecimy dalej. I kolejna znajdka po przerwie. Chodź tu. Guziczek. Któryż to już. Oj. Jest łóżko. Przetrzemy go. Tak niestety na nich. O, nic nie ma. Jest guzior. Jest. Lecimy. Kolejny dołeczek.
Ale tym razem nie guziczek.
Tak, to nie będzie guziczek. A jest tak młodym mówimy. Przy ognisku było dużo, dużo Dużo lepiej.
lepiej.
O, Zerknijcie.
To dużo fajniej.
Jakiż to. Spokój się. Jakiż oto piękny okaz. Słoneczko na niego świeci.
2001. 10 groszy. Jest moniak? Jest. Bo u nas jak na lekarstwo dzisiaj same guziorki. Dobra. Lecimy.
10 fenolków
I koniec. Podsumowanie na linii B2.
mało, 5 fenolków Adolfowych.
O, takie tu zębiska przeciwczołgowe.
Jest Adolfik, umacniał.
A my przechodzimy do podsumowanka. W końcu w terenie. To najbardziej cieszy. Co my tu mamy? Szału nie ma.
Za uwagę. Trzymajcie się ciepło.
O, monetki.
Wyszło
Dwie rodzynki.
ileż można.
50 i 10.
Dobra, na razie zmykam.
Pepeszkin.
Zostawcie subka.
I 10 guziori. Niestety. Jaki sama. Powiedzielibyśmy odpustowe.
No, jeden plastikowy.
Jeden plastik, tak jest. Jeden ołowiany. To tyle. Z wykopanych fanciorów. Ale w końcu w terenie to najbardziej cieszy. Jak się podobało?
Szczać łapki i subskrypcje.
Lajkować. Pozdrawiamy. Pozdrawiam jeszcze Ludwiczka.
Też pozdrawiam.
Uhu!
Jak najbardziej.
Zapraszamy. Hej, hej.